Siemaneczko, witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj gramy w WOT-a. No i co? I nic poza tym, tak naprawdę. To tak, najpierw pokażę wam, co się u mnie zmieniło. No to tak, dokupiłem nowe działo do pierwszego tieru niemieckiego. Dokupiłem nowy pancerz, to się chyba pancerz nazywa, nie jestem pewien. Dokupiłem nowe, że tak to ujmę, radyjko. Tutaj taki silniczek, taką gąsienicę. Do tego kupiłem sobie do PZ-a wszystkie części. Tutaj takie najlepsze jak dla mnie. Wydaje mi się, że są najlepsze, nie jestem pewien. I dzięki temu mam go premium. Choć nie wiem raczej, co mi to daje, no ale dobra. I tutaj mam właśnie w bitwie niestety PZ-1C, do którego dokupuję rzeczy. Jestem w trakcie, że tak to ujmę. No, po prostu jestem w trakcie dokupowania do niego rzeczy i tu chyba nowy silnik kupię, a zobaczę, zobaczę. No, mam czas. No i tak, i tak, i co dalej? Dalej jeszcze wejdę w badania, też niemieckie. Kupiłem sobie jeszcze niszczyciela czołgów, o właśnie tego. Będę sobie zbierać na Mardera. No i do niego dokupiłem nowe działo i nowy silnik. A poza tym nic. No i kupiłem sobie jeszcze działo przeciwpancerne, do którego dokupiłem, no w sumie niedużo, bo kupiłem do niego tylko to. W sumie to chyba w ogóle w niego nie inwestowałem, bo kupiłem sobie już Wespę, w którego mam zamiar właśnie inwestować. No i tutaj na pewno kupię jakieś nowe działko, nowe radio. O, w sumie to czemu nie? Kupię nawet teraz. No i zbieram teraz na nowe działo. Zbieram teraz na nowe działo. I tyle z tego kraju. Teraz z Anglii jeszcze mam Matildę, której dokupiłem nowe działo, z którego tak średnio umiem grać, niezbyt mi się podoba, i nowy pancerz. No i powolutku zbieram tu gdzieś na coś, jeszcze nie wiem na co. No a potem na Churchillka, ale to później. No i chyba w sumie w moim ekwipunku poza tym żadnych zmian nie ma. No, posprzedawałem kilka czołgów, no. Dobra, no to myślę, że możemy zacząć od bitwy pierwszym tierem. Właśnie tak na rozpoczęcie, takie miłe spotkanie, pierwszy tier. Właśnie wróciłem z imprezy, było super. No i właśnie wziąłem się też za nagrywanie tego odcinka, bo obiecałem, że będzie odcinek w weekend. No więc jak obiecałem, tak też robię.
Jest dziś sobota wieczór. Nagram go dziś, no i będzie jutro, będzie w niedzielę. Postaram się, żeby był w niedzielę. Dobra, super. Mitengard. No i zobaczymy, bo nowe działko tutaj to takie full auto dokupiłem, że tak to ujmę, do tego czołgu. Nowe gąsienice, w ogóle wszystko on ma nowe, więc tutaj też przyspieszył troszkę, troszkę szybciej jeździ, trochę lepszy pancerz, większe obrażenia, tak mi się wydaje. No i dobra. Ogólnie właśnie bardzo się cieszę też, że uzbierałem na tą Matyldę, którą niestety teraz nie jadę, ale i do niej dojdziemy. Cieszę się bardzo i no i liczę, że mi się będzie nią dobrze grać, bo na razie jest fajnie, tylko jeszcze nie umiem grać z tego jej działa, które ona posiada. Bodajże strzela serię po 3 ten czołg tutaj, ale nie jestem na 100% pewien. Zaraz powiem. Nie wiem, czy ktoś się tam ma zamiar zatrzymywać, czy nie ma zamiaru.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dowódca.
Kurde, no nie.
Oberwaliśmy z wozu!
Tak łatwo mnie zabił. Dobra, wracam do garażu, lecę dalej. Teraz wezmę jakiś drugi tier. To tak. Mogę tego. Mogę tego. Mogę tego. Zagram tym. Mam nadzieję, że będzie jakiś drugi tier. O, super. Drugie tier i malutko trzecich. Dobra, tak to można grać. Pojadę sobie... Już sobie pojechać, nie wiem. W nim nic nie zmieniałem, bo zbieram na następny. I ja go mam zamiar później sprzedać, więc właśnie na niego nie zbieram, bo chciałbym mieć tak po jednym czołgu. Pierwszy tier, drugi tier, trzeci tier, czwarty tier, no i potem piąty i tak dalej. I tak, żeby było do góry, do góry, do góry. No może później będę na przykład drugie tiery sprzedawać, czy coś, czy tam pierwsze. Ale na razie bym wolał tak to zachować i tak mieć mniej więcej jakoś tak.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
Pojadę sobie na środek. Właśnie szczerze to jest mój pierwszy niszczyciel czołgów, bo jeszcze nigdy z tego nie grałem. I wydawało mi się, że będzie to bardziej przeszkadzać, że ta wieżyczka nie jest obrotowa, ale da się z tym żyć. Da się z tym żyć, więc się cieszę. Dobra, ja pierwszy nie jadę. Schowam się w krzaku. Kiedyś tak jak jeszcze nie umiałem grać, to tutaj stawałem i sobie kampiłem na wszystkich.
Dobra. No, o, raszują nas. O, jak miło, jak miło. Chwilę pójdę. O, wtedy pewnie też.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Jest, jest mój.
Jednego mniej! Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Chodź, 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 chodź. Kici, kici. No chodź, no wiem, że chcesz, żebym cię zabił.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
O kurde, tu popełniłem niezły błąd.
Już po nas!
Że ja mu się tak dałem łatwo zrobić. Co ja narobiłem? No dobra, trudno się mówi. Dobra, to teraz jakiś trzeci tier. PZ1C. A Wespę sobie zagram. Zagram sobie Wespę. Dawno im nie grałem, więc mogę sobie zagrać. O kurde. Nie ma nawet gry. Nie no, jakieś niby trzecie tiery mają. No. No dobrze, że wziąłem akurat Wespę, bo jakbym wziął coś innego, to bym sobie chyba już w ogóle nie poradził. A tak to może jeszcze jakimś cudem kogoś ustrzelę. Dobra, zostanę gdzie stoję i powiem, że przepadam za tym czołgiem. Nie wygląda też najgorzej. Lubię z niego grać. Ogólnie polubiłem działa samoobieżne. No bo są jak dla mnie fajne. Tak średnio umiem z nich grać. No, można powiedzieć, że jakoś tam kaleczę, no ale przepadam, uczę się dopiero, bo to tam też go nie mam długo z trzy... Nie no, tego to akurat mam jeden dzień. Ale tak ogólnie to z dział przeciwpancernych gram chyba 3-4 dni, bo ja ogólnie niedługo gram w WOT-a, więc też niedługo gram działami przeciwpancernymi, no. Przeładowania niestety są długie, no ale no, cudów bym się też nie spodziewał. O, dobra, widzę tu kogoś. Może mi się uda kogoś zdjąć. Spróbuję. Poczekam, aż ktoś się zatrzyma. Nie no, chyba najprościej będzie tego spróbować zdjąć. Aha, no i wszyscy zniknęli. Jak miło. Jeszcze, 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 jeszcze. Ajajaj, ucieka, ucieka. O kurde, no i już nie ma nawet dokąd uciekać. Spróbuję tego sobie zdjąć. Ale też mi ucieka, no nie. Proszę, nie uciekaj.
Istnieje możliwość, iż... Nie, wszystkich mi blokują jakieś domki. Tylko tego nie. Ale nie, no ten się zaczął cofać, no. Strzał. No dobra, raz się żyje. Kurde, trafiłem tuż obok niego, no nie. Myślę, że mógłbym tu gdzieś pomóc. Chociaż w sumie to poradzą sobie, jest ich więcej. Dobra. Można poczekać. W sumie to sobie już przymierzę, przyceluję tutaj. Raczej wątpię, żebym mu mógł coś zrobić, ale no. Nie wiem już w sumie, gdzie celować, bo... O, już wiem, gdzie poceluję. Tutaj sobie poceluję. O, w tego, w tego. Tylko mi zasłania... Sam mi zasłania. Dobra, może coś tam zrobię. Wiem, że pocisk długo leci, więc tu muszę mieć 100% pewność, że trafię. Zatrzymaj się tu gdzieś, zatrzymaj. No troszkę dalej, jednak troszkę dalej by było fajnie, dobra? Aha, może tego mi się uda coś chociaż uszkodzić, tylko fajnie by było, jakby się jednak zatrzymał, bo on tak troszkę za szybko, boję się, że mogę źle ocenić swoje możliwości. Dobra, pójdę tu na tory, bo tu może coś też nie. No nie, nie uciekajcie wszyscy. Tu ktoś był. O, tu gdzieś jeszcze jest. Poza tym jeszcze jest ten. O, dobra, to ja tu sobie na niego poczekam. Jeszcze chwilę, chwilę, chwilę. Nie, ja muszę być pierwszy. No nie. O kurde, w ogóle <laughs> ten cel. Dobra. Przesunę się troszkę. Nie wiem, gdzie jest reszta, więc zaczynam się troszkę martwić. Dobra, zanim i tak przeładuję, to... Akurat jak zmienił pozycję, to ja musiałem przeładowywać, no. O kurde. Bo jakieś działo mnie wyprzedziło jednak.
A, dobra. Teraz już tylko czekać, aż ostatni się pokażą. Nie, no zostanę już, zostanę. O, jest, jest. Jednego mam tu gdzieś. Aha, już go nie mam. O! Tu może być, tak? Dobra, ja tu już raczej nic nie zdziałam teraz. Dobra, niech oni mi to miejsce sprawdzą, ja się tu wceluję. Super. Koniec. No i dobra. Dobra, zagram z czegoś innego, to może będzie troszkę ciekawiej, bo mi się wydaje, że teraz było dość nudno. No ale dobra. To był trzeci tier. No to czas na Matildę. Dobra. No to lecimy. Czwarte tiery, jak przyjemnie. Widzę tutaj mają HC. Łohoho! 4 Hetzerów. O, to będzie ciężko. Hetzery są dobre. O, takie ładne, takie jak tutaj właśnie stoi koło mnie. Ja bardzo za nimi przepadam. Sam też kiedyś będę kupować. No ale to za jakiś czas. No a na razie to gram. I w sumie to nie wiem, czy to nie będzie ostatnia bitwa na dzisiaj. Tak, w sensie no... Mam nadzieję, że ją wygramy i że ogólnie będzie dość ciekawie. No, mam nadzieję, że będzie się podobać odcinek wam. No jak na razie to tak średnio ciekawie, tak. Ale dobra, trudno się mówi, bo nie ja wybieram bitwy. Niestety. Dobra, postaram się teraz coś zrobić, może będzie... O, może coś ciekawego się teraz stanie, no. Ogólnie WOT to jest taka gra, powiedziałbym, spokojna, która nie wymaga aż takich ogromnych emocji, jak na przykład Counter-Strike, w którym po prostu jak wygraliśmy ostatnio z chłopakami 14-16, to nie wiem, mnie już po prostu rozsadzało, jak było 1 na 1 czy 14-15. Już naprawdę nie wiedziałem jak się zachowywać, bo to po prostu był taki ogromny stres, że my to przegramy, a to było jeszcze takie średnie, bo tam był jeszcze cheater, ale to były noby i cheater, może tak. To było ciężko i łatwo.
Ale dobra, teraz już nie o CS-ie, tylko o wocie. Czy ktoś tutaj byłby? Czy ktoś tutaj w ogóle gdzieś jest? Nie wiem, czy się nie przejadę tutaj ogólnie tak tym środkiem. Tak mi się wydaje, że mógłbym spróbować. Zobaczę. Albo, a w sumie, co się będę bawić? Mogę zaryzykować. No, o, i oczywiście co mi się najbardziej w Matyldzie podoba. Po prawej stronie z przodu jest lusterko. O, właśnie tutaj, tu. Lusterko do czołgu, naprawdę. Brawo za pomysłowość, tak. Na 100% się przyda, 100%, że ktoś będzie w nie patrzył. Na pewno, no to mogę się z wami założyć. To ze wszystkimi widzami się mogę założyć, że ktoś spojrzy w to lusterko, tak. Nie wiem, czy dużo osób je zauważyło, ale wiem, że ja je zauważyłem i że mnie to dość dziwi, bo w czołgu lusterko naprawdę ja chyba najbardziej lubię grać z Matyldą. A wy jakim czołgiem najbardziej lubicie grać? Piszcie w komentarzach. I oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić pod tym odcinkiem łapkę w górę. No i jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybować mój kanał, bo ostatnio suby lecą w górę, z czego jestem bardzo szczęśliwy, bo każdy nowy widz to dla mnie dużo radości. Więc bardzo też się cieszę i z łapek w górę oczywiście też, w ogóle z wszystkiego, co jest na plus. Ale oczywiście łapki w dół też się z nich cieszę, ponieważ wiem, że muszę coś poprawić. I też wiem, staram się wtedy też bardziej, ale oczywiście nie zachęcam do dawania łapek w dół, ale to każdy da to, co będzie uważać, a nie to, co ja powiem, co ja bym chciał. Dobrze, więc przegadałem całą drogę mniej więcej. No i w sumie chyba dobrze, bo taka całkiem daleka, Matylda nie jest specjalnie szybka, więc... A, tu sobie pojadę. Może kogoś tam spotkam, może kogoś tam zdejmę. Z tego co widzę, stoją w miejscach, więc... Ło, ho, ho! Ja tu chciałem kogoś zdjąć. No niestety nie wyszło, nie wyszło. Nie wyszło. No ale cóż, dobra. Już prawie, prawie, prawie już jestem w okręgu. Jeszcze troszkę. Będę pierwszy, będę pierwszy. Nie, będę drugi. No, będę drugi. No niestety. No ale dobra, to tak. Nieważne, kto pierwszy, kto drugi. A, oni chyba wszyscy tam są. Nie wiem, dwóch tam, trzech widzę. Dwóch albo trzech. Stanę sobie gdzieś tu. O, mam pewien plan. O, tak zrobię. O. Jadę sobie w to. I stanę sobie w tym.
O, tutaj coś jest. Hetzer. A, przejęliśmy flagę, to tam. Nieważne, czy jest, czy nie ma. Dobra, zwycięstwo. Swoją wdzięczność wyraża dowództwo. Dowództwo wyraża swoją wdzięczność za wzorowe zachowanie na polu walki i ukończenie 250 bitew. Tak jest! Dobra. Super. Aha, nawet nikogo nie uszkodziłem. Dobra. W każdym razie wpadło trochę gwiazdek, troszkę sreberka. No i ja się z wami na dzisiaj żegnam. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, no i subskrybujcie. Do zobaczenia. Cześć!